Pytanie od widza. Przez trzy dni jadłem jak opętany. Pierogi, ciasta, sałatka. Wszedłem dziś na wagę i jest cztery kilo więcej. Czuję się jak baleron i nie dopinam spodni. Planuję od jutra kilka dni głodówki, żeby to spalić. Co o tym sądzisz? Drogi widzu, obawiam się, że jedyne, co musisz teraz zrobić, to wziąć głęboki oddech i przestać histeryzować. To, co widzisz teraz na wadze, to nie cztery kilogramy czystego tłuszczu, tylko konsekwencje twojej paniki i braku wiedzy o fizjologii. Po pierwsze, matematyka nie kłamie. Żeby przytyć jeden kilogram tłuszczu, musisz zjeść około siedem tysięcy kalorii ponad swoje zapotrzebowanie. Żeby przytyć cztery kilogramy, musiałbyś wciągnąć przez święta prawie trzydzieści tysięcy nadprogramowych kalorii. Chyba że o czymś nie wiem i zjadłeś pół cukierni. Po drugie, to tylko woda i treść jelitowa. Naładowałeś się węglami i solą. Glikogen wiąże wodę w mięśniach, a zalegające jedzenie w jelitach swoje waży. To zejdzie samo w trzy dni, jeśli po prostu wrócisz do normalności. Po trzecie, głodówka to strzał w kolano. Jeśli teraz rzucisz się na detoksy, to tylko nakręcisz mechanizm błędnego koła. Wygłodzisz się, a w Sylwestra znowu rzucisz się na jedzenie z podwójną siłą. To prosta autostrada do zaburzeń odżywiania, a nie formy. Więc zamiast katować się za zjedzenie sernika, idź na spacer, wypij więcej wody i zrób normalny trening. Nie naprawiaj błędu kolejnym błędem.